Nie będą atakować prawie.
Cześć wszystkim, to ja Brylu, ze mną dziś jest Mr. Wings
Witam wszystkich.
i jest to kolejny odcinek serii Gramy w Ghost Recon Online.
Niech to.
No, widzę, że zająłeś moją kampę.
Nie, nie ta broń. Też masz wolną gambę.
O fuck, nie trafiłem. Nie trafiłem w gościa, lol! No chyba sobie ja robicie. No, bez kitu.
Robimy, przejmę punkt czy nie?
Nie wiem, tam snajper siedzi w tym okienku, więc uważaj.
O ty.
Pakowałem w niego jeden strzał, drugi mi się nie udało.
Ach, nie przyjęliśmy punktu w rozgrzewce. Wzięłoby to. Dobra, teraz.
No to niby fakt jeszcze rozgrzewka była.
Już nie przyjęliśmy punktu w rozgrzewce.
Ale to jest fajna ta rozgrzewka, bo w tym czasie możesz pobiegać po mapie i zobaczyć, gdzie co jest.
Tak.
Bo tak jak w innych grach, no to też.
Zabić 5 gości. A później nie zabić nikogo. No nie, no myślę, że
Dobra, zajmij tą kampę, ja się położę tam w tym okienku, może mi się teraz uda go ściągnąć.
tam się zajmować wszystkich.
Chyba sej... Przechłop! Trafił centralnie w głowę. Ja go trafiłem w ramię chyba. 64, no to w ramię go musiałem trafić.
O, czekaj. Nie przyjmiemy punktu jeszcze. A będzie...
Ale to będzie kamp. Trzeba tam zdjąć gościa, bo dopóki on tam leży, to nie przejmiemy punktu. Ale to będzie kamperiada.
No nie, my jesteśmy niebiescy, ja nie mogę zabić wszystkich naszych. Chyba sobie zagram tym karabinkiem, będzie może, żeby wspomóc trochę.
Nie, nie ma bata, ja tu nic nie zrobię.
Ja nie mogę. Goście czołga, no i koło niego przechodzę.
Masz. Revenge. Mendo. Jakim cudem oni nam przejęli ten punkt?
Tak, bo mają dobrych snajperów.
Masz tu kogoś na strzał? Dobra, widzę, że nasz przejmuje.
Serio, chłop znowu w tym okienku siedzi.
Ach, i nie przyjmujemy chyba już. Nie, przyjęliśmy, dobra, a nie źle. Teraz karabinek i upilnować tylko to.
Tu gdzieś chłop musi być.
O, zabiłeś.
Zabiłem, tylko gdzieś tu jeszcze mi drugi uciekł z połową HP.
I naboje się skończyły. Do końca. Ale oni tutaj ładnie Aha, też będzie się schować.
O fuck! Wiedziałem! Za filarem. Ostatnio tak też pozdejmowałem gości.
Ale nieźle, musimy tylko ten punkt ładnie utrzymać, tę minutkę 30 wygrana het.
No, tylko że widzisz, właśnie natarli.
To tam idę już. Musimy mieć równowagę. 2-2, musimy nie mogą przyjąć punktu. Ale sobie skoczyłem.
Ej, bo jest 3-2. Już tam idę.
Dobra, zdjęj mnie. Kio. Czekaj, jest do mnie snajper. Ale snajper znajdzie sobie miejsce. Siedzą zaraz przy tym, przy punkcie i kampią.
Kurde, dobicie chłopa.
Czasami szybko strzelna ten, szybko strzelna karabinek, ten, snajperka jest dobra.
Tak, tylko właśnie nie wiem, która to jest.
Na szybko.
Muszę posprawdzać tam, jak będę tam.
Można szybko powtórzyć strzał.
Ja mi tak gościu siedziałem za przeszkodą raz, wystawiłem głowę, żeby trafić i od razu się cofnąłem, bo widziałem, że na mnie kampi, to w tym czasie dostałem 3 heady.
Pokaż głów. Ajejej. Dobra. Jeden poszedł. Tam to zładuję.
O fuck.
No, jeden kolejny poszedł. O, od razu. Co jest?
No mamy 20 sekund, żeby im przejąć punkt. Nierealne.
Dobra. Jeszcze zginąłem na koniec. No, zacznij. Fuck, nie udało się. Jakbyśmy zaczęli przejmować, to by nam dołożyli czasu, a tak to dużo.
No ile mamy R, ile będzie 533, dobra.
Dobra. No to jeszcze czekamy na...
Druga runda.
Jakoś tak ciasno na tej mapie. Fajna jest, taka mapa jest jedna, otwarty teren, takie miasto.
No się
Jakie tam fajne kampy i w ogóle jest rozpierducha po całości.
bo to jest takie mała mapa, wiadomo gdzie wszyscy będą.
No.
Zero zaskoczenia itd. To znam chyba z drugiej strony jesteśmy.
Kurde, nie wziąłem sobie snajpera. Tak, z tej fajniejszej moim zdaniem.
Okej, punkt jest tam. O ty, jakoś ładuje. Dobra.
LOL! Razem z jakimś snajperem poszliśmy na klołku, na siebie.
A, dobrze. Zacząłem dostrzegać ludzi na klołku.
Ja też ich widzę teraz już. Co nie zmienia faktu, że i tak padłem. Jeszcze nie wziąłem sobie snajpery.
Oj, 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 oj. Niski stan zdrowia.
Dobra, ja tu się bez snajpery nie przydam, więc idę na dół. U ciebie tak coś tak? Szumi?
To jest taka gra trochę taka... Pełna takich dźwięków jest. O, jak lubię regenerację 2 sekundy na 2 punkty na sekundę. To jest coś lepiej.
Przywykryli mnie. Tak.
A, schował się.
LOL, jak tam trzech snajperów na kupie siedzi.
Tak, wiem, tylko trzeba ich trafić osobno.
Tam granat im rzucić. Bo tam ktoś podbiegł jakimś cudem i walnął w okienko granat, tak ma trzy trupy.
Ale to nie podbiegniesz.
No i lol, wystawiłem się i padłem. Nie, to już tam już nie ma sensu. To już jest przegrane. Pięciu... Czekaj, trzech snajperów siedzi tam na dole i dwóch...
Pięknie.
Sorry, na górze i dwóch na dole.
Jeden mniej już.
A najgorsze jest to, że jedyna możliwość, żeby ich zdjąć, to jest właśnie to okienko.
O, Bryman. Dołączyłeś do mnie? O, chrapkę jednego gościa na dole, tylko nie mogę się wychylić. No, dawaj, że...
Serio? Nie, no i nie trafiłem go. Lol.
Przyleł się do ściany i...
Coś mi dziś nie idzie. 0 punktów mam, no bez kitu.
Ajajaj, trafił mnie.
Ale spoko, przejęliśmy punkt.
Właśnie to jest ważne, trzeba pilnować, żeby czy patrzeć na dół i patrzeć gdzie punkt, bo to właśnie fajnie jest, z tej strony jest fajna kampa, tam gdzie stałem.
No to, czekaj. No właśnie wiem.
Że tam widzi się punkt, widzi się gdzie właśnie się chowają po drugiej stronie. Tamta strona jest kijowa do grania.
Gin, gnoju.
Nie wiem, co nie zmienię trochę tych wejść, tych wkładek na bardziej na życie. Gdzie wiesz gości?
Tak, kampi i nie mogę gościa trafić.
A gdzie go masz? Na balkoniku?
Nie, na dole. No serio? Jak tym już nie dostał. Jakim cudem nie trafiłem gościa 3 razy? A teraz mnie zdjął jakiś z drugiej strony.
A. O, zrobię ten sam. Na wprost na balkoniku siedzi jeden.
Wiem, a na dole pod nim bardziej w lewo jest kolejny. Ale dobra, 13... Nie, 26 sekund.
30. O.
Czyżby będzie drugi remis.
On nie będzie źle. Idziemy. Jeden.
No, to łatwo. Ej. LOL.
Aj, schował się.
Cloak.
Drugi. Zdjąłem perfekta.
Dobra.
Albo i nie, czekaj, pogubiłem się już.
Wygrana. No to remis znowu.
No.
Dobrze, że nie liczy tych małych, znaczy dodatkowych punktów, ile osób przejmowało ten punkt, bo wtedy byśmy przegrali.
800 to jest słaby wynik. <laughs> Co, nie zmienię sobie jeszcze obrazku?
Zmieniłem, ale później zmieniłem na ten. Jakoś tak. Nie wiem, co jest jakieś za...
A jeszcze dogrywka.
LOL? Aha.
Nie, jeszcze z tej strony, ja. Tu już przegraliśmy.
Kurde. Ale dobra, bo to niby...
Jest 1-1.
Skoro myśmy byli na tamtej kampie, to tu jest podobna.
Może nie taka sama, ale podobna.
A, już są goście po drugiej stronie. Jeden na dachu, jeżeli go widzisz, chowa się.
70. Asysta, dobra. Spoko.
Przecież ja nawet się nie wychylam w większości wypadków. Patrzę z góry.
Wykryty przez Oracle.
Teraz się zbytnio nie możemy wychylać przez pewien czas. Myślę, że on tutaj nie... A ty widzisz teraz, jak tak jesteś kucnięty?
Tak. Tylko...
Mniej więcej. O, po drugiej stronie gość.
Wiem, widzę.
Cloak. Oj, nie, popraw go.
Kurde, schował łeb. No nie.
A! I mnie zdjął. Dobrze, zdjąłeś go, dobrze.
Zdjąłem.
No, za chwilę cię powrócę. Dobrze się gra w dwóch snajperów, powiem ci.
No.
Jeden aby co dobije. Jest dobrze. Powoli, spokojnie, tylko oni...
Fuck.
Tak, tracimy punkt, fajnie.
Zdjęty. Tego się nie udało.
Mam dodatkowy czas na przyjęcie. No. Nie, no gość się prawie mnie trafił. Ojej, 26 po... Czy nie? Dobra, to też mieliśmy zdążyć, czyli przedłużymy, co pan.
Aj, zdjął mnie na klołku. To jest właśnie to, że on ma mocniejszą snajpę i no więcej robi, bo on mi zadał 133, ładując mi w korpus. Ja żeby mu zadać takie obrażenia, muszę go w głowę trafić. Ale dobra, wracamy na tamtą kampę. Mimo to, że przegramy, to przynajmniej się postrzela fajnie. Mam 250 punktów.
O, dobra.
Zdjęty?
Zdjąłem. Gościa na dole zdjąłem, tam koło kam. Jeden na balkoniku jest. A, nie mam kloka.
Ej lol, on przez klołka mnie zdjął.
Znaczy, bo na kloku tylko widać ludzi, o to chodzi.
Wiem, tylko że...
Dobra.
Trafił mnie w rękę za 213.
Trzeba patrzeć, kiedy on jest, a się zaraz trzeba wyskoczyć <laughs> i czekać na niego.
Tak, tylko że właśnie jak on się schowa, to może się przemieścić. Czekaj, ja zobaczę, czy w okienku ktoś siedzi. Dobra, okienko jest puste.
A, perfekt mnie zdjął.
Zdjął się.
A, tak, perfekt. Ale dobra, przyjmiemy punkcik teoretycznie. Za sekundeczkę wrócę.
O fuck.
Dobra, jestem.
No to wracaj tu na tę kampę, bo gościu... Jak się dosiadł na mnie.
O, szkoda, że... Weź, że szybszy claw i lepszy, więcej clawka byłoby genialne.
O fuck, tu jest drugi snajper. Lol. Masz ty dziadu.
A!
Zdjął cię?
Tak. Mnie jeszcze i mnie zdjął. Nie wiem, czemu muszę to nazbierać czego. I przegrano.
Fuck! Aha, tu był jeszcze szczygiel. Dobra.
5. A, ta seski.
No to ja się chyba nie zdążę odrodzić. Dobra, zdążę. No.
I koniec.
No nic, trzecią rundę przegraliśmy. Ale fajna zabawa snajperką. Myślałem, że to też rozwiążą na zasadzie remisu. Ten perfekt 1000 punktów na nas zaklepał. I tak byłem 3-3, nawet nie wiedziałem, że aż tak dobrze mi poszło.
Poziom 8. Ładnie, ładnie.
No to ja już bym połowę ósmego. 10,5 tysiąca RP.
Mam 8. Prawie, no tam trochę mi brakuje.
Dobra, ja się z wami na dziś żegnam. Ze mną był Mr. Wings.
Żegnam wszystkich.
I zachęcam do komentowania i subskrybowania mojego kanału. Cześć!